Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy i z Matim teraz staramy się prowadzić daily, także gdzieś tak do 100 tysięcy subskrypcji raczej odcinki będziemy się starali robić codziennie, jeżeli nam to ogólnie wyjdzie. Dlatego napiszcie hashtag codziennie, a wam przypniemy serduszko, wbijajcie do mnie na Instagrama, bo są dwa nowe konkursy, bardzo proste zasady i bardzo fajne wygrane. No i oczywiście strzelcie suba, bo lecimy po 100 tysięcy widzów, a malutko brakuje. A ja sobie dopiero wstałem, jeszcze troszeczkę zaspany jestem, ale co to się już stanęło? Czemu to są drzwi otwarte? I brama. Co jest? Coś tu nie gra mi. Bramę zamykałem na pewno na noc, co jest? Dobra, zamknijmy. I tak miałem zaraz wyjeżdżać, bo u sąsiada mamy orać, ale nie wiem, co to się stanęło. No to też sobie zamkniemy, kurde, no bo to nie wiem. Może przez przypadek nie zamknąłem? Nie wiem, nie pamiętam. Mam kamerę tutaj zamontowaną na domu, nie? Także miejmy nadzieję, że tam później zobaczymy, czy były zamknięte, czy nie. Gdzie są krowy? Oluju. Dwie są, a gdzie są? Cztery miałem przecież. Tu jest jedna, druga. Tu wyszły już? Ty no. Albo mi ktoś ukradł krowy, widzowie, albo po prostu wyszły, bo drzwi były otwarte, bo mogły wyjść, ale... Nie, będziemy musieli zobaczyć to na monitoringu po prostu później. Ja wam tu zaraz wstawię mniej więcej. Ja sobie pójdę do domu, obejrzę to nagranie. Jeżeli zobaczymy, czy ktoś to ukradł, no to będziemy dzwonić albo na policję, albo nie wiem, albo po prostu później pojadę na policję i to wszystko zawiadomię o tym. Także ja sobie idę na górę zobaczyć to nagranie, a wy obejście teraz. Dobra, ja już jestem po nagraniu i jestem po prostu zażenowany całą sytuacją. Ktoś po prostu przyjechał sobie w nocy, ukradł mi dwie moje krowy, bo widać było, jak wyjeżdżał, taki czerwony ciągnik. Dużo osób we wsi ma taki ciągnik, a mógł być to ktoś po prostu też i z dalsza, bo po prostu jakoś tak nieumiejętnie też i wjeżdżał tutaj. Nawet ślady mamy zostawione, także po tych śladach teoretycznie wiemy, że pojechał on w lewo.
Także gdzieś w tamtą stronę wsi. No dobra, no ja jadę do sąsiada, bo jestem umówiony, no nie będę już tego przekładał. Zajmiemy się tymi orkami, ale sprawa na pewno trafi na policję i w przyszłym odcinku zobaczymy, kto po prostu to nam zrobił. Wy w komentarzu możecie napisać, czy sądzicie, kto to mógł zrobić z naszych sąsiadów. A po prostu gdzieś tam w przyszłości się przekonamy. Ja biorę sobie... O, dzisiaj sobie weźmiemy akurat naszego mocniejszego troszeczkę ciągniczka, widzowie. O, cyk, cyk. Massey Ferguson 255, tam sąsiad miał czekać przy drodze. Też miał pług podczepić, bo to u niego tak naprawdę oramy. Świnie, a właśnie! Przecież ja mam jeszcze świnie. Tylko że na kamerze nie było nic więcej widać, to kurde... To nie no, to widać, że krowy tylko ukradł, no bo to niemożliwe, żeby z tej strony... W sumie z tej strony to mógłby od pól zajechać i coś ukraść, ale... Tu jest skarpa też, także wątpię w to. Dobra, pług czwórka. Troszeczkę duży pług, jak na taki ciągnik, ale tutaj miejmy nadzieję, że ten sobie traktorek da radę z tym oto pługiem. Jedziemy do sąsiada, tu pole co wapno wywalaliśmy, to tam będziemy u niego robić dzisiaj. Jeżeli starczy czasu, to jeszcze pojedziemy tam do niego, gdzie obornik był wywalany, też to przeorać. Także taki jest dzisiaj plan na dzisiejszy odcineczek. Ja sobie do niego powoli będę jechał, on tam ma praktycznie to pole koło gospodarstwa, także naprzeciwko za drogo. No i tutaj ślady się tak naprawdę urywają, bo tu już, jak widzicie, żadnych śladów nie ma, także no tak to wygląda, no tak od buta, widzicie. Kurka, rurka. Trzeba patrzeć, no nie wiem, no kto może mieć też taki ciągnik, nie wiem, no policja się tym zajmie, no nie wiem, czy w przyszłym odcinku w ogóle się dowiemy tego, zobaczymy, no zgłoszenie na pewno pójdzie na policję, ale czy oni to tak ogarną naprawdę szybko, no znaleźć krowy dwie będzie ciężko, ciężka naprawdę będzie sprawa, tutaj akcja będzie poszukiwawcza pewnie, no patrzcie ile tu jest domów, żeby to przejść wszystko, no wiadomo, nie każdy krowy trzyma, ale mógł sobie ktoś po prostu zabrać, od razu sprzedać. Tutaj gospodarstwo jakieś ma. Kurde no. Te krowy nie były też takie tanie, to trzeba zaznaczyć, dlatego jestem tam stratny, no nie? Jakby to mi dwie kury ukradł ktoś, no to ja bym po prostu miał to gdzieś, tak szczerze, no bo kury to nie są aż takie drogie. Wiadomo, że no, kradzież to kradzież, ale jednak nie są aż takie drogie jak krowy, czy świnie, czy no, konie, jakby mi ktoś ukradł. <sighs> Matko bosko, to ja bym się po prostu, wiecie jak ja bym to przeżywał, jakby ktoś mi konia ukradł, na szczęście koni nie mam. Ale no przeżywałbym to. Sąsiad!
No co?
Wyjeżdżasz czy nie wyjeżdżasz tym krumysłem swoim? Co ty masz to...
No ja już wracam.
Skąd wracasz? Gdzie żeś był?
No ja jeżdżę koniem sobie po polu.
A, mogę tam pójść do ciebie?
A nie tam, ja wracam już. Ja po tym, gdzie wapno było.
A, dobra, no to tam nie... <laughs> <coughs> Ale to... Jak ty nie umiesz jeździć tym koniem.
No bo to są konie.
No.
Chodź, idziemy do zagrody.
Jedź. Fajnie tak pojeździć konno. Kiedyś do ciebie przyjadę, to może sobie pojeździmy po wsi koniami. Albo jakieś wyścigi zrobimy. O, widzę rozrzutnik, to już farba schodzi z tego. Trzeba będzie wyremontować. Może kiedyś przyprowadzisz do mnie, to się zajmiemy tym remontem. Co ty na to?
Może być. Już idę do ciebie.
To nie wiem, to najwyżej, nie wiem, za parę dni tam przyprowadzisz, to coś porobimy, podziałamy razem. O Boże, jak ten pług wygląda na taki wielki. Gdzie ty masz to wapno?
No poczekaj, to no.
Bo to gdzieś tu miałeś blisko, z tego co pamiętam.
Chciałem pojechać pierwszy, no ale...
No to ja cię puszczę. Jedź pierwszy, jedź. No widzę, masz takiego ciągniczka fajnego, kurde, czerwonego. A wiesz co, bo w nocy miałem taki problem.
Ursusa.
Bardzo podobnym ciągnikiem do twojego ktoś przyjechał i mi ukradł krowy, tylko to po ciemku i nie jestem pewny, czy to faktycznie był twój.
A ja nie wiem, ja szybko spać poszedłem.
Bo to było w granicach 22, coś takiego, to nie wiem.
A, to ja szybciej spać poszedłem wczoraj.
Tak?
Bo dużo z koniami robiłem.
O dawaj, jedź, na co czekasz?
No, zapomniałem, że wystarczy tylko opuścić i się ora wtedy już.
No.
<laughs> Ale mu się połowy kieł.
Co jest? Weź to jeszcze raz opuść i podnieś. Podnieś do góry i opuść. Tym ciągnikiem to sobie chyba, Mati, nie poorasz. Jedź po 30, bo tym to się nie da rady robić. Z tym pługiem. A najlepsze jest to, że ten ciąg... No, pług mogłeś wziąć.
Ale jadę i tak po 30 przecież.
No tak, no to jedź. Ale powiem ci, że boję się troszeczkę o ten mój ciągnik. Bo on teoretycznie też może tutaj tak samo się zachowywać. Bo to jest chyba podstawka pod twój. Jeżeli chodzi o farminga, tak no nie, bo tak to wiecie, w prawdziwym życiu to nie, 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 nie. No i chyba tak samo jest.
Może 30 lepsza będzie. Chociaż wątpię.
Ej, u mnie się naprostowało to koło.
Tak? A u mnie nie chciało.
Bo wcześniej też faktycznie poszło do góry przy pierwszym opuszczeniu. Ale widać, że ten ciągnik sobie tak średnio daje radę. O, już go też przechyla. Ja cię No.
A widzę, jak ty przechylony jedziesz.
W ogóle te pługi jakoś dziwnie orają, patrz jak to mało bierze.
No.
Ja to bym musiał tym T25 tutaj chyba przyjechać do ciebie, bo to... Nie wiem, no na razie idzie, zobaczymy.
To ja drugi pasek już będę robił. Drugi przejazd.
No a tu u ciebie jak 30 będzie z tym szła? Zobacz, czy to dobrze jest.
No czekaj, zobaczę, zobaczę.
No idealnie jedzie.
A no,
No, tylko że 3 na godzinę, ale jedzie.
tak? A no to 3 na godzinę, ale jedzie, no bo to z pługiem szybko nie będzie jechać, ale... Kurde, może lepiej by było wziąć tutaj agregaty i to agregatem Mati zrobić?
Możemy.
Talerzówką może by to porobił i by było do...
Ja talerzówki nie mam.
Ale masz ten agrolifta.
A, to od razu moim agroliftem to od razu siać możemy, bo... A nie, on nie jest do siewnika.
No właśnie.
Dobra, nieważne.
Bo to jest po prostu tragedia o to, co się dzieje.
Pomyliły mi się gospodarstwo po prostu takie jedne. Z drugim.
Ale ja już mam patent na to, Mati, patrz.
Jaki?
Klikam sobie cały czas V i jedzie dobrze. A nie.
A w ogóle mój to ja nie, to ten pług to nic prawie nie ora. Ja nie widzę, spod ścierniska znika tylko wapno, jest tekstura orania, ale ściernisko nie znika.
Tak?
No.
Kurde, ja to nie wiem, czy to jest dobry pomysł o tym robić. Nie wiem, czy nie lepszy...
Zawsze możemy pojechać po TT.
Weźmy te talerzówki. Talerzówką się to zrobi, bo to orka jest kompletnie bez sensu. Albo trzeba mieć, widzowie, no nie wiem, te ciągniki nasze się nie nadają w ogóle do orania, z tego co widzę. No dobra, no to my zrobimy cięcie i jednak zmienimy tutaj leciutko plany na odcinek, bo się po prostu tego nie da robić i to pole to chyba z tydzień będziemy musieli orać tymi malutkimi zestawami. Dobra widzowie, my już tu jesteśmy.
Zaczynać?
Młody ma takiego agrolifta, którym gdzieś to ściernisko powinien zruszyć. Ja jestem oczywiście swoją talerzówką, także tutaj też powinno to dobrze wyjść. Okej. No ja mam troszeczkę mniejsza szerokościowo od niego, ale lepiej to będzie wszystko ruszone. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, robienie pola, tak wiecie, trochę tym, trochę tym, ale powinno to dobrze wyjść, bo wiecie, w farmingu to i tak jest jako agregat. Albo młody po prostu będzie musiał sobie zakupić jakąś talerzówkę, no nie? To też nie jest głupi pomysł, żeby w coś zainwestować w końcu. Jakieś nowe maszynki kupić. No, znaczy no młody, no mi tam nic nowego na razie nie jest potrzebne. I tak jestem na razie, no słabo, z krowami młody, no myślałem, że mleko będzie git, a tu o. Właśnie wracając do tematu, to kurde, spałeś tak wcześnie?
No.
Właśnie tak się, no bo to teraz 30 robisz, ale tak się zastanawiałem właśnie, czy to... No podobny bardzo do twojego ciągnika. Może bym się przeszedł kiedyś na twoje gospodarstwo i zobaczył
A u mnie nic nie znajdziesz.
przyczepkę.
Gdzie ja bym krowy trzymał u mnie?
No w sumie właśnie nie masz żadnej obory pod krowy, to nie wiem. Tak się zastanawiam trochę, kurde, no bo... No nie wiem, no pojadę na policję. Myślisz, że to dobry pomysł, żeby policja zaczęła szukać?
Nie, nie.
No to jak ja mam to znaleźć, jak mówisz, że policja to zły pomysł?
No po prostu nie szukaj, niepotrzebne ci. Kupisz nowe dwie.
Coś mi się tutaj nie podoba. Coś mi się tutaj, sąsiedzie, nie podoba. Dobra, ja będę jeździł z tamtej strony najwyżej.
No co, ja ci po prostu podsuwam bardzo dobry pomysł, żebyś nie męczył policji za jakieś dwie krowy.
Wiesz, ile te krowy były warte i jakie z nich mogły być zyski, jeszcze jakby były cielaki, to bym miał jeszcze więcej krów wtedy?
Aha.
No.
Nie.
Tu jest cały problem. Kurde, widzowie, ta talerzówka to jest też porażka, <laughs> te szerokościowo, te małe rzeczy w farmingu. Patrząc na takie szerokie pola, no nie, no to kurde jest lipa trochę. Młody tym agroliftem będzie nadrabiał jak najbardziej. A jakbyśmy mieli to pługami robić, to myślę, że to by zeszło mega, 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 mega długo. Tu w ogóle jaki kamień masz wywalony.
Widzę.
Tak patrzę na to twoje, no ale to kurde, no krów byś mi nie ukradł, no znamy cię, no nie? Jakby się okazało, że to ty mi te krowy ukradłeś, to zobaczysz, jaka będzie zemsta.
A poza tym, no powiedz mi tak, po pierwsze, czym bym je karmił, gdzie bym je trzymał, no po co mi by one były?
No w sumie racja, no to musiał ktoś ukraść, to ma jakieś tam obory przynajmniej dla krów przystosowane. Tutaj masz rację, to dobra, to tam nie wnikam, to pewnie nie ty. Zaufam ci, raz w życiu ci zaufam.
No chyba, że w domu bym je trzymał, ale raczej krów w domu nie będę trzymał.
No, byś miał takie krówki w domu. Byś się sobie doił, byś miał mleko, chyba że pyta.
Chyba, że w piwnicy.
A weź wprowadź taką krowę do piwnicy.
No dlaczego nie?
Boże! Patrz na to talerzówkę, ale to jest lipa. Nie zostanie mi jak? Nie, robi jakoś. Realnie jest na pewno talerzówką, widzowie, pojeździć po takim ściernisku, gdzie jest wapno. Ale no ten agrolift też się nadaje, bo to jest taki no z wałkiem kultywatorek. W sumie kultywatorek. To jest taki bardziej agregat prawowosiewny, jakby nie patrzeć, bo siewnik też można podczepić.
A dla mnie to najbardziej to konie są cenne.
No.
Ja tam raczej, jeżeli bym miał coś kraść, to konie bym ukradł, bo konie to bardziej wolę.
No wiem, właśnie tak jakby tak... Aj, z koniami kiedyś miałem pomysł twoimi, co zrobić, ale nie będę ci mówił. Trzymaj je sobie i się baw dobrze nimi. I z nimi.
Mm, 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 to może ja gdzieś je przewiozę gdzieś tak, żebyś nie wiedział, gdzie one są.
Co? No i tak masz zabezpieczone, przecież psa masz na gospodarstwie, to kto mnie wpuści?
Tak, gdzie ja mam psa na gospodarstwie?
Nie masz psa?
A ja mam psa na gospodarstwie?
No to jest twoje gospodarstwo, ty powinieneś wiedzieć.
Ja nie mam psa na gospodarstwie. Chyba.
No to tu się okazują chyba jakieś same plusy, widzę.
Nie no, żartuję, gdzieżbym ci No, ale gdzież ja bym ci konia ukradł?
Ale mam kamery.
No po co mi twój koń?
No w sumie tak samo po co mi twoje krowy?
No właśnie.
Dla pieniędzy.
W sumie, ale jakby takiego konia sprzedać, ile taki...
Bo zobacz, ile ja mam tylko pieniędzy.
Ile masz?
No zobacz.
No dobra, nie będę patrzył, bo ja też mam nie ten...
17,5 tysiąca niecałe.
To nie jest duża kwota, faktycznie. Faktycznie. No miałem pomysł jeszcze, kurde, żeby sankami pojeździć, tylko widzowie, musimy czekać bardziej na zimę na jakiejś serii, albo po prostu, nie wiem, czy chcecie te sanki zobaczyć w akcji. Po prostu, że sobie zrobimy śnieg, bo to nie jest ciężko zrobić na jakimś nowym save'ie i się pobawić takimi oto saneczkami. To nie jest głupi pomysł w sumie. Nie no, jakoś to pole tą talerzówką idzie zrobić szybciej.
Tylko że patrz, ile ja już zrobiłem.
No ale ty masz jeden przejazd, tak jak ja mam praktycznie dwa, bo ty masz chyba 2,5 metra szerokość roboczą, czy 3.
Nie wiem, chyba 2,5 metra.
No coś mi się tak wydaje, także no. Tutaj prawie w kamień walnąłem jeszcze, jakbym ci pomagał, jakby felgę jeszcze jakoś skrzywił, albo koło bym sobie przebił, to byś płacił za, kurde, naprawę.
To by ci się krowy zwróciły.
No, szczególnie jakbym musiał i tak zrobić jakąś robotę za to, żeby dostać pieniądze. Fajnie ta 30 się sprawuje, no nie?
To bym ci po prostu krowy zwrócił, a nie pieniądze.
Co byś zrobił?
A nic, nic, nic. Pieniądze bym ci dał.
Bo nie usłyszałem, bo tak daleko jeździsz, nie usłyszałem. A, pieniądze byś mi dał.
Nie. Tak, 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 pieniądze.
To dobrze. W sumie za jakąś, wiesz, czynność, za jakąś tam pracę, to wiadomo, że pieniądze się należą, no nie?
No ja jakoś nie dostałem.
No ale ja... Za co nie dostałeś?
Za to, że ci pomagałem.
W czym mi pomagałeś?
Na przykład w rozrzucaniu obornika.
No bo to ale ja dzisiaj tobie pomagam tutaj, no to jest... Jesteśmy na zero.
No to właśnie. No to właśnie, ty chcesz jeszcze za tą pomoc pieniądze.
Ale w czym ty mi jeszcze pomożesz? No...
A w czym ty mi jeszcze pomożesz?
No nie wiem, na przykład rozrzutnik najprawdopodobniej ja ci będę remontował.
Aha, no dlaczego ty? Mogę zawieźć do jakiegoś mechanika.
No ale ja się znam na tym dobrze. A to jest remoncik tylko, a jakiś tam prosty, a nie jakieś, wiesz, nie wiadomo co. Jakieś...
Ja bym chciał mieć nowoczesny rozrzutnik od razu z kombajnem i ze zbiornikiem na zboże.
Co? Co byś chciał mieć? Jak?
Rozrzutnik z kombajnem.
To jest idealny pomysł. A widziałeś kiedyś coś takiego w internecie? Że wiesz, że na przykład ja widziałem kiedyś filmik, nie wiem, ktoś z farmingu chyba zrobił tak mega duże rzeczy, podczepił, że jechał najpierw kombajnem, za kombajnem była od razu prasa, więc wszystko prasowało, później szła przyczepa, która sama zbierała te kostki chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
<laughs> Nie.
Później chyba było od razu do tego podczepiony był rozrzutnik albo to beczka do gnojówki, agregat jakiś, siewnik i tak wiesz, i później chyba jakiś nawóz czy tam opryskiwacz i wszystko tak szło za kupą, no nie? Gdzieś nawet to było, gdzieś to ten film popularny był, ale to gdzieś za granicą chyba ktoś nagrał.
Można by było tak jeździć ciągle.
No, to weź, to masz chwilę i całe pole zrobione. Tutaj tak to się za bardzo nie da, bo tutaj jest mod season masz, no to gdzieś tam te prace polowe musisz wykonywać w danych okresach, no nie?
A dlaczego?
Bo tak gra każe. Znaczy gra, no mod season, bo to nie jest tak jakby oryginalnie w grze ten mod season. A wiesz, że już niedługo, znaczy no niedługo, nie ma żadnych informacji na razie, ale gdzieś niedługo może będą jakieś informacje odnośnie Farminga 21.
Ciekawe, kiedy on w końcu wyjdzie.
No ja też mnie to zastanawia i to bardzo.
Albo w ogóle nie wyjdzie.
No to co, no to by czekali do 22. No w sumie wiesz co, teraz się przesiadać z Farminga 20, z Farminga 19 na 21, no to... Znaczy nie wiem, jak ta gra będzie wyglądać, ale jest tyle fajnych polskich modów i tak się fajnie gra w tego farminga, mamy spoko serię, także tutaj to przejście takie raczej nie będzie takie gwałtowne. No zaczniemy jakąś serię z 21, pewnie to rozwojowe gospodarstwo na oryginalnych maszynach, a te serie takie, te trzy z farminga 19 i tak zostaną, bo mody i tak będą wychodziły. Na pewno seria top 10 modów tygodnia zostanie przeniesiona od razu na 21, widzowie. Ale to jeszcze trochę. Wczoraj ogólnie dodałem film top 10 modów tygodnia i Esiok był, także kto nie widział, to może sobie zobaczyć, bo ten film jeszcze się nie wrzucił. On się chyba teraz dopiero wrzuca, jeżeli dobrze pamiętam, bo my sobie nagrywamy filmik.
Co to jest esiok?
Esiok to jest taki malutki traktorek, jako no nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Będziesz musiał sobie zobaczyć na filmie.
Ej, a pobierzesz tego? A pobierzesz na przykład na tą serię byłby idealny tego, jak on się nazywa? Big Bag? Czy jakoś tak on się nazywa?
A, ten dodatek aż cały.
No, znaczy no nie dodatek, po prostu jeden traktor taki, to na tą serię byłby idealny.
Jeden ciągnik taki duży. I mam rozumieć, żebyś to z pługiem trójką sobie jeździł.
Tak.
A, żeby ci się koła nie podskakiwały i nie bagowały, rozumiem, to będziesz miał, to będzie twój przyszły nabytek. W kolejnym odcinku, widzowie, zakupujemy Big Buggy na tą... Nie, Big Buggy to jest ten, to są te do nawozy.
To duży plecak. A Big Bag to duży plecak.
A... No, tam w tłumaczeniu, ale to Big Boot, to Big Boot było, Mati, a nie Big Bag.
O, Big Budy.
Big Boot, właśnie.
No.
A ja na rozwojowym nie doszedłem do tych Big Budów, bo grałem na tych dużych takich John Deere'ach i już mi się tak odechciało grać. Miałem takie pola porobione, nie wiadomo jakie wielkie. A i to tak straciło troszeczkę sens, ale fajne rozwojowe było, widzowie, no nie?
A ja bym chciał takiego Big Buddha i przepychać się nim z pociągiem na przykład.
Tu z pociągiem nic nie wygra. Nie wiadomo jaki ciągnik byś miał, to nic nie wygra z pociągiem.
Tak?
No.
To pociąg ma z milion koni tutaj?
No jak on jedzie taki rozpędzony, jak masz w prawdziwym życiu, jak ci pociąg w tira na przykład walnie, to co z tira zostanie? To i tak lecieć dalej, to jest takie mocne nie dość, a jeszcze to jedzie z prędkością też. Siła taka, jeżeli ma, nie wiem, 50 wagonów na przykład, to wszystko to pcha się na siebie, to wiesz o co chodzi.
No ale ja bym chciał na przykład w farmingu takiego Big Buddha z pociągiem się przepychać.
No to możemy zrobić takie zestawienie, żeby się tam pobawić, czy takie coś w ogóle jest możliwe, czy nie jest. Wiesz, zatrzymanie, no nie?
Bo ja widziałem raz na przykład na YouTubie, że takim pociągiem jak walnął w tego Big Buddha, to on odleciał no daleko.
Ale to nie jedzie tak wolno właśnie ten pociąg w farmingu, no nie?
No on 80 może jechać.
No to właśnie. Zrobisz to na raz?
Zrobię. Albo chociaż powinienem chyba zrobić. Tak, zrobię.
To mniej więcej się powinieneś wyrobić. No dobra, no widzowie, w dzisiejszym odcinku udało nam się zrobić jedno pole Matiego. Zostało nam jeszcze 3 pola, jeżeli chodzi o agregat. Czy talerzówkę, dwa moje i jedno jego po oborniku, ale po oborniku to będziemy się starali orać. Tylko jak my dojdziemy do tych orek, to nie wiem, może młody 30, a ja po prostu będę robił te 25, ale to jak to wyjdzie, to się przekonamy. Tu młody już kończy akurat robić ten ostatni przejazd. Jakoś widzę tutaj na pałę, stara się po prostu to złapać w całości i mu dobrze wychodzi. Także ostatnie chwile z 30 w dzisiejszym filmie. Młody, możesz się pożegnać.
Cześć.
Ja też się z wami żegnam i widzimy się już jutro na kolejnym filmie, ale nie wiem z czego, ale pomysłów jest dużo, także zobaczycie. Naura!